A w Radomiu jak w GTA. Road rage bywa niebezpieczny, ale tutaj kompletnie wymknął się spod kontroli. I to z powodu przestrzegania przepisów. No chyba że w Radomiu są jakieś inne, ale jak ostatnio sprawdzałem, to było jak wszędzie. Na ulicy Kieleckiej kierowca Iveco zatrzymał się na skrzyżowaniu, ponieważ zapaliło się czerwone światło. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tak brawurowe zachowanie nie spodobało się jadącemu za nim kierowcy Mercedesa. Chłop go najpierw intensywnie obtrąbił, a później podjechał na sąsiadujący z nim pas i ostrzelał stojący samochód z przedmiotu przypominającego broń. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ucierpiało tylko Iveco, uszkodzone zostały szyba i drzwi. Zaledwie kilka godzin później policja namierzyła 42-latka i jego partnerkę. W domu znaleziono 20 gram zioła, w aucie dwa pistolety pneumatyczne. Facet był oczywiście karany w przeszłości i prowadził swojego merca mimo dwóch sądowych zakazów na lewych tablicach rejestracyjnych. Na górze macie filmik z zatrzymania i tu mam do was pytanie. Co oglądał sprawca w momencie aresztowania? Liczę na was. Teraz dostał za to wszystko dozór i zarzuty w postaci narażenie życia, posiadanie dragów, uszkodzenie mienia, prowadzenie mimo zakazu. Nigdy nie wiesz, co spotka cię w Radomiu. A wy macie jakieś swoje szalone historie z jezdni? My już zapinamy pasy do przeglądania sekcji komentarzy, a wy zaobserwujcie Ogara, by ogarniać jeszcze więcej newsów.